Cześć, siema, z tej strony Kamil. Dziś specjalnie dla kanału Podlaskie sto dwanaście opowiem Wam o wyposażeniu e, pojazdu Ochotniczej Straży Pożarnej w Kolnie. Silnik samochód ratowniczo-gaśniczy. Skrytka pierwsza. Zaczniemy od środka. Znajduje się agregat prądotwórczy jednofazowy. Obok niego zwijadło z przedłużaczem pięćdziesiąt metrów. Za nim dodatkowy kabel przedłużacz dziesięciometrowy. Po lewej stronie znajduje się torba medyczna P S P. Za torbą znajdują się dodatkowe zapasowe butle do aparatów powietrznych. Po lewej stronie nosze płachtowe, a na górze krzesełko płachtowe. Wyżej skrzynka z kremami technicznymi lekkimi, kamizelki asekuracyjne do pracy nad wodą, lampa drogowa ostrzegawcza. Obok znajduje się statyw do halogenu elektrycznego. Sam halogen znajduje się w tej skrzynce. Koc, na górze deska ortopedyczna z szynami Klemera. Po prawej stronie hydrożele, znak wypadek, stożki ostrzegawcze zwane pachołkami. Z tyłu znajduje się zwijadło z pięćdziesięciometrowym linką asekuracyjną do pracy nad akwenami wodnymi. Po lewej stronie znajdują się taśmy ostrzegawcze do zabezpieczenia miejsca zdarzenia. Na dole znajdują się skrzynki z przewodami pneumatycznymi, przewody pneumatyczne oraz pasy transportowe i worki na śmieci. Po prawej stronie znajduje się najaśnica akumulatorowa do oświetlenia terenu akcji.
Idziemy do skrytki drugiej, środkowej. Od razu największy element tej skrytki to pompa szlamowa marki Honda. Po lewej stronie od pompy znajdują się węże tłoczne W siedemdziesiąt pięć oraz dwa węże
W czterdzieści dwa.
Nad pompą znajdują się trzy prądownice typu turbo, a poniżej węży znajdują się klucze. I tak, klucz uniwersalny hydrantowy, klucze do łączników oraz klucze do otwierania studzienek pokryw kanalizacyjnych. Na górze znajduje się skrzynka z liną kinetyczną o długości dwudziestu, o długości dwunastu metrów i uciągu trzydzieści trzy tony. Po środku, z tyłu za skrzynkami, tak trochę dalej, są dodatkowe kamizelki asekuracyjne do pracy nad wodą oraz dodatkowy zapasowy e, ubranie specjalne dla strażaków, którzy przybędą na teren akcji, od razu mogą się przebrać i działać. Skrytka trzecia za kierowcą. Zaczniemy tym razem od samego dołu. Zapasowy sorbent do neutralizacji plam oleju. Z prawej strony od sorbentu jest wąż W siedemdziesiąt pięć połączony od razu z rozdzielaczem do szybkiego podłączenia, to jako linia główna. Mamy hydronetkę ciśnieniową, gaśnicę śniegową, klucz do hydrantów podziemnych, po prawej stronie dwie gaśnice proszkowe. Poniżej zbieracz pokrywy nasad, kurtyna wodna, smok ssawny skośny W siedemdziesiąt pięć, prądownica prosta oraz zestaw redukcji do linii y, tłocznych. Na górze znajduje się, podwieszony jest rozdzielacz. Za rozdzielaczem, z tyłu za rozdzielaczem prądownica wodna W dwadzieścia pięć, kolejna prądownica W dwadzieścia pięć oraz zes-, e, zawór kulowy odcinający na linię wężową. Powyżej znajduje się drugie ubranie specjalne zapasowe oraz pompa elektryczna Nautilus Rosenbauera. Pompą znajdują się zestaw czterech węży W dwadzieścia pięć oraz zestaw dziewięciu węży W czterdzieści dwa.
Z tyłu znajduje się autopompa pożarnicza, pulpit autopompy z wysuniętym dodatkowym głośnikiem oraz gruszką radiostacji, krótki wąż do tankowania dziesięciometrowy, a nad pompą, nad pulpitem obsługi autopompy znajduje się parawan osłaniający osoby poszkodowane. Strona prawa. Zaczniemy od skrytki z tyłu, od tej na samej górze. Parawan osłaniający, możemy wyjąć go z tej skrytki. Pompa pływająca, kliny do stabilizacji pojazdów, kliny schodkowe, wyważarka do drzwi, do cięcia pedałów z ręczną pompą hydrauliczną, a na nią zwykłe wiadro do zalewania pompy szlamowej. Poniżej zestaw podkładów drewnianych, po lewej stronie lanca kominowa do gaszenia przewodów kominowych, kliny i pod-, podkładów do stabilizacji pojazdu, szekle zblocza, e, pasy, szekle oraz zblocze linowe oraz zestaw łańcuchów do rozpieracza ramieniowego. Poniżej znajduje się sorbent do neutralizacji plam oleju, sześć litrów despergentu do neutralizacji plam oleju, szufelko, zwijadło szybkiego natarcia standardowe sześćdziesięciometrowe oraz linka trzydziestometrowa, e, ratownicza. Poniżej znajduje się zestaw kominiarski. W zestawie kominiarskim, w zestawie kominiarskim mamy kilka bombek do gaszenia sadzy w kominie, e, wiaderka ze żwirem, wycior z łańcuchem oraz, e, czy też do sadzy w kominie, czy to też, e, podczas ślizgej nawierzchni pod koła pojazdu ratowniczego. Skrytka środkowa, również techniczna, zaczniemy od lewej strony. Spojnik progowy, za nim jest rozpieracz cylindryczny. Po środku schemat wykorzystania podkładów drewnianych, zestaw dwóch węży dziesięciometrowych hydraulicznych oraz zestaw, e, średni ratownictwa technicznego z pompą Lucas hydrauliczną, rozpieracz ramieniowy, nożyce do cięcia. Z tyłu za nim się znajduje sito kominowe.
Powyżej zabezpieczenie, e, osłony zabezpieczające e, poduszki powietrzne w samochodzie, e, zabezpieczenie e, osłony zabezpieczające poszkodowanych przed elementami, e, którymi tniemy przy wypadkach e, z karoserii samochodu, e, e, zabezpieczenie ostrych krawędzi, spodnie buty W D trzy sztuki i następna skrzynka, linka strażacka dwudziestometrowa, linka strażacka kolejna dwudziestometrowa oraz szelki bezpieczeństwa dwie sztuki. Przechodzimy do skrytki następnej, czyli pierwszej za dowódcą. Od lewej strony mamy, mamy turbowentylator oddymiający, a powyżej mamy opryskiwacz spalinowy. Wysuwna taca ze sprzętem burzącym. Od dołu pilarka spalinowa ratownicza, końcówka do lancy, młotek zero przecinek osiem kilograma, przecinak, zapasowe paliwo plus zapasowe tarcze do e, przecinarki. Powyżej pilarka do drewna, przecinarka akumulatora do stali i betonu, piła posuwista, zwana piłą szablasto, do tego zapasowe e, noże do piły szablastej, kask pilarza, paliwo mieszanka gotowa do pilarek, do tego akcesoria, do tego akcesoria do pił łańcuchowych, czyli zapasowe łańcuchy, a na dole jeszcze mamy olej z hełmem pilarza oraz zestaw e, gwoździ i podkładów. Przejdziemy na drugą stronę tacy wysuwnej. Po drugiej stronie znajduje się dalszy sprzęt burzący, lanca e, gaśnicza do przebijania, młot, młotek, bosek podręczny, chuligan, topór strażacki, toporek zwykły, nożyce do cięcia metalu oraz jak tu zamkniemy, to nam się pojawi na dole łom. Widać ten łom, łom budowlany, zwykły. A zanim przejdziemy do dachu, to przejdźmy jeszcze do kabiny. Kabina Dowó- po stronie dowódcy. Dowódca od razu ma kamizelkę kierującego działaniami, zestaw dwóch lizaków do kierowania ruchem.
Wejdziemy dalej, od razu rzucę się w oczy, że po środku mamy dwa hełmy, jeden hełm dla dowódcy, jeden dla kierowcy. Poniżej w samochodzie znajduje się kamera termowizyjna. Pod kamerą termowizyjną zestaw dokumentów dla dowódcy, instrukcja obsługi, mapy. Po środku nóż ze zbijakiem, jakieś kable do ładowania telefonów, pulpit sterowania sygnalizacją świetlno-dźwiękową. Dalej idąc jeszcze tak po środku mamy radio dla dowódcy, detektor e, gazów, dokładnie, dokładnie miernik wielogazowy, e, miejsce e, kierowcy. Na górze znajduje się kamera cofania oraz pulpit sterowania e, zabudową. Poniżej znajduje się również e, wysokość, szerokość, długość i waga pojazdu. Po środku znajduje się radiostacja samochodowa. Nad dowódcą znajdują się dwa misie dla dzieci poszkodowanych w wypadkach można przekazać. Udamy się teraz do tyłu pojazdu. I tak, przedział ratowników, cztery aparaty ochrony dróg oddechowych. Po drugiej stronie znajduje się, po drugiej stronie znajduje się półka e, z podręcznymi jakimiś e, rzeczami ratowników, czyli tak, maseczki przeciwpyłowe, okulary, rzutka ratownicza, płyny do dezynfekcji. No, jeszcze nad rzutką ratowniczą jest detektor metalu. Detektor metalu służy nam do wyszukiwania, do wyszukiwania e, zasów studzienek, gdzieś są ukryte pod ziemią. Co się okazuje, że jest to dosyć częsty problem wszędzie. Na górze znajdują się latarki do kierowania ruchem, dwukolorowe, kolor czerwony, kolor zielony. Za latarkami mamy dodatkowe e, torby na, na radiostację. Po lewej stronie mamy radiostację, latarki e, dla ratowników, kolejne radiostacje, tak żeby każdy ratownik miał swoją radiostację. Poniżej mamy woda pitna i A E D. A E D Philipsa. Jest. Obok A E D znajduje się detektor prądu przemiennego.
Obok R D znajdują się rękawiczki medyczne, pod rękawiczkami zestaw kolców, nakładek na buty, więcej rękawiczek medycznych, rękawiczki techniczne razem z latarkami nahełmowymi oraz e, narzędzia, skrzynka narzędziowa. Obok skrzynki narzędziowej znajduje się zasobnik opatrunkowy e, oraz kamizelki do zwiększające, zwiększające widoczność strażaków ratowników podczas działań. Jeszcze z tyłu zresztą widzimy, za maską znajduje się tablica suchościenna dla dowódcy do rozrysowania jakichś zadań na miejscu zdarzenia. Teraz lecimy szybciutko na dach. Znajdujemy się na dachu, czyli podest ratowniczy na dachu pojazdu. I tak, pierwsze mamy działko wodno-pionowe, sterowane ręcznie. Po prawej stronie działka znajdują się cztery drabiny nasadkowe. Idąc dalej mamy tak, e, materiał brezentowy zbiornika składanego. Po prawej stronie zbiornika składanego znajduje się mała skrzyneczka. W małej skrzynce znajduje się siodełko wężowe, dziesięć worków do piasku oraz mostek przejazdowy. Dach jak dach, numer operacyjny dachu. Po środku znajduje się maszt, naraśnica LEDowa, pneumatyczna, wysuwana pneumatycznie. Po środku stelaż zbiornika składanego, do którego obok jest ten brezent oraz skrzynia duża ze sprzętem. W skrzyni ze sprzętem znajduje się to wszystko większe, co się nie mieściło w tamtej części dolnej pojazdu, czyli szczotki, łopaty, widły, sipy, stołek hydrantowy, tłumice, lina do holowania pojazdu oraz zapasowy zestaw klinów oraz smok ssawny. Za skrzynią sprzętową znajdują się węże ssawne, dwa węże W sto dziesięć oraz trzy węże W siedemdziesiąt pięć. Za wężami znajduje się pływak oraz wytwornica piany średniej.
Auto znajduje również się nakładka do wytwórnicy piany ciężkiej na działko samochodowe. Jeszcze pomiędzy skrzynią a wężami sterownymi znajduje się bosek składany aluminiowy. To jest całe wyposażenie na tym średnim samochodzie ratowniczo-gaśniczym. Także to było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Cześć.